No jesteśmy na placu, dzisiaj sobie porobimy wyścigi dwóch R-ek 125, jedna już 180. Także zobaczymy, jakie mają przyspieszenie. I czy jest sens wydawania tam, no trochę więcej, żeby była 180, a nie 125. Ja to nie wiem, czy go gasić, bo kurwa nie zapali. Tego akumulatora nie ładowałem. I co, ile kilometrów zrobiłeś? Tak ogólnie.
800.
A, no to już dotarty. To można zapierdalać.
No już i od 500 zapierdala.
I co, robimy ten wyścig?
Najpierw ty się przejedziesz.
Ale to i tak byśmy tu się ustawili, ja bym, wiesz, wystartował, nie? I zobaczył jak ten.
No to dawaj, a masz ten.
Porównanie, wiesz, z Dawidem.
Co?
No, mówię, że porównanie z Dawidem, wyścig, nie? Od razu.
No to weź se ten, a ja nagram moim najwyżej GoPro, bo teraz to.
No dobra.
Co, ścigamy się?
No. <laughs>
Ja nagrywam jak coś.
No dobra.
Ej, może od kamienia?
Co?
Od kamienia?
Znaczy tam to i tak przyhamuje. Zobaczymy na razie stąd, a później stamtąd se ruszymy, nie? Dawaj, wystarczy, jakoś machnij ręką. Ej, idzie lepiej. <laughs> Jezu, ja nawet na obroty nie patrzę, na ile to wkręcam, a tu do 11. Ale ładnie. Robi robotę. Ci powiem, lepszy start ma, nie? No, kurwa. Dawaj, dawaj ty pierwszy, lekko wystartuj, ja pogonię, no.
O, lepszy start i ten. Dałem mu pierwszemu ruszyć. I tak go wyprzedziłem. O, jednak robi robotę 180. Bo przełożenia chyba są seryjne, te same. No jeszcze ten moduł doszedł. Ten kontroler wtrysku. Jednak lepsze. <laughs> 180 lepsze. Ale ładnie idzie, ci powiem.
Ale nie ma jakiejś dużej, dużej różnicy.
Ale nie, jak równo wystartowaliśmy, to była, bo przecież go odsadziłem, nie? A tutaj dałem mu, żeby on pierwszy ruszył i wiesz, ja potem, no i go wyprzedziłem, nie? To jednak jest, przyspieszenie jest trochę lepsze.
Ty, a ciekawe jakby skręcił te...
Ja na początku też ruszyłem, tak nie patrz, co?
Dawaj zobaczymy jak wtrysk damy większy. Czy będzie różnica. Jeżeli dawkę paliwa większą.
Ale mówię, że potem się tam przydławiała, czy nie chciała się wkręcać jakoś na tych wyższych.
Nie, właśnie teraz, znaczy bardziej się dławi niż ten. Czy teraz sprawdzić, wiesz, tylko masz śrubokręt czy coś?
A, no to nie mam, kurwa, takiego małego, nie? Żeby tam pokręcić.
No to co żeś zrobił z wydechem?
A co miałem zrobić?
Farba ci złazi.
Z wydechu farba złości.
Gdzie?
Na dole.
A to pewnie od ciepła, no bo co?
Albo kwasem nie psikałeś od kwasem.
No gdzie?
A, że tu! O kurwa, ale zeszło.
No.
Tak jakby jakimś kwasem psiknął, no?
No.
Nie.
Wypala się może tak.
No kurwa, przy takiej temperaturze.
Nie. Ba, wiadomo czym to malowane, jak to było, zobacz. Taki wiesz, srebrny chrom, taki nie?
Tak.
Jak przecież u niego, to farba to tam się nie trzyma.
No u mnie nie było, ale to wiesz.
No nie chrom, ale takie wiesz, wypolerowane.
Ciekawe jakby podkręcił te.
A ty jeździłeś jego erką, czy nie?
Nie.
To się przejedź.
To dawaj, ja wezmę ten na twoją, a ty jego i zobaczymy. Zobaczę, czy...
Ale to już tego nie nagrywać.
Znaczy, to ja swoją to będę nagrywał, nie? Normalnie ten. Vloga, zobacz jaka będzie różnica.
Kurwa, inaczej całkiem się siedzi.
Jego chyba wyższa, czy nie? Czy taka...
Właśnie, nie wiem.
Nie? Bo jak ja wsiadłem na twoją, nie wiem, tak trochę inaczej, też mi się wydawało.
Ale to znaczy, że jak inaczej, na której?
Tak jakby twoja była wyższa chyba RK trochę.
Tak?
Ej, nie wiem, może Amor jakoś tak ustawiony tylny pewnie.
Może wiesz, niby sprężyny te same kolory mają.
To jest maszyna.
Tak.
Nóżka.
A, bo u niego się luz świeci.
No.
A mówię, bieg wrzuciłem, a tu luz się świeci, a zapomniałem, że u ciebie cały czas.
To cały czas się śmieje.
<laughs>
No,
A startujesz? A tamten piach. Dobra, dawaj. Nie no, widać różnicę, jak wyprzedza, ale czuć nawet ten, jak się ruszało. To tamta, jak jest na 180, to ładnie idzie. Ja bym mógł taką jeździć 180. Tutaj czuć, że taka trochę słabsza. No tu czuć nawet, że trochę słabszy jest, nie?
no, właśnie kurwa, jak się wkręca, to tak wibruje wszystko.
Ale ten jednak ładnie się wkręcał. <laughs> Była większa pojemność. Hamulce dobre mają oba. Ale kurde, no tamten to zapierdziela.
Nie no, szybciej idzie.
No, czuć różnicę, ci powiem. Tylko że na tym VMAXie to przecież nie ten. Nie ma różnicy jakiejś, nie?
No dużo nie ma.
No VMAX nie, ale przyspieszenie, no to ja sam nawet czułem, tak jak wiesz.
No, nie czuć jak się wsiądzie, no. Te od dołu takie jest ten.
No ale wiesz, jak na 125, znaczy nie, no teraz 180.
Czuć, że mocniej się zbiera. No.
<laughs> Nie wiem, to ładny ten. Tak na miasto to jest dobre.
No, nie, no tak to fajnie tym pojeździć. Może odpali, kurwa, jak nie to napycha będzie trzeba. <laughs> Ba, nie ładowałem, a też tak ledwo. Ale napychi z rozrusznika może załapie. Ty, ciekawe, czy bym sam odpalił go. Tak ten, z tego. Chuj wie. Nie, samemu nie. Ale we dwóch i z rozrusznika pójdzie. No i z Alterem.
O, pusto się robi już, o kurde. <laughs> Tylko mi nie można gasić, kurwa, bo nie odpalę pod górę.
Patryka ma.
Co?
Patryka.
Jemu też odpala, najgorzej mi. Dawaj tam, naokoło. Ja pierdolę. Bo za pierwszym razem co odpalił, to ja mu w gaz, a on chuj.
On zgasł.
<laughs> On zgasi przydła. Dobra, na razie to na luzie na tamten ten asfalt go.
Tak. To nie kałuż.
Czekaj. Wuja jest, dobra. A pych odpala. Nie no, akumulator muszę zamówić.